Glencu i Szumi wystąpili w podcaście i opowiedzieli nieco więcej o rozstaniu na drodze twórczej z Rezim. Książulo postanowił odwiedzić stację Skolima, na co sam król Latino odpowiedział, a modelka z niebieskiej platformy po zaliczeniu ponad tysiąca mężczyzn jednak się nawróciła, a nawet pokazała, jak kolejny raz przyjmuje sakrament chrztu. Zaczniemy sobie od dosyć absurdalnego tematu, który dotyczy jednej z modelek z niebieskiej platformy. Jeszcze nie tak dawno temu opowiadałyśmy wam o chorym trendzie, gdzie takie właśnie działaczki internetowe robiły sobie challenge polegający na przespaniu się z jak największą ilością mężczyzn. Na początku było ich stu, później trzystu, aż finalnie ponad tysiąc sto gości. I jak dobrze pamiętam, to nawet jedna z biorących udział po czymś takim zaszła w ciążę. <laughs> Ciekawe, jak wtedy znaleźć ojca tego dziecka. Ale wracając do tematu. Omawiana dzisiaj pani po kilku miesiącach po tym wyzwaniu postanowiła się nawrócić. Dziewczyna przedstawiła się jako chrześcijanka i powołała się na Boga oraz religię, przyjmując kolejny chrzest. Ja już sama nie wiem, czy to jakiś ruch P R-owy i próba powrotu do normalnego życia, czy realna chęć zmiany. Ale to wszystko tylko pokazuje, jak łatwo jest grać na emocjach odbiorców. Ludzie pisali także, aby lepiej nie mieszać OnlyFansa z kościołem i wiarą, co jest dosyć celną uwagą. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i czy waszym zdaniem w tym wszystkim jest chociaż ziarenko prawdy. Parę dni temu na sociale Książula wleciał short z oceniania stacji Skolima. Zgaduję, że o niej słyszeliście, ale jeżeli nie, to szybko nakreślę wam temat. W październiku zeszłego roku internet obiegła informacja, że Skolim, który przecież jest piosenkarzem, kupił swoją stację benzynową. Był to niespodziewany ruch z jego strony, więc pojawiło się pełno artykułów oraz wywiadów na ten temat. W jednym z nich powiedział, że kupienie stacji to w jakimś stopniu spełnienie marzenia z dzieciństwa. W każdym bądź razie Skolim przyznał, że jego celem było sprawienie, że paliwo będzie bardziej dostępne cenowo, nie tracąc przy tym na jakości.
Powiedz, ty coś na tym zarabiasz, czy to sprzedajesz po prostu w cenie zakupu?
Tak, no.
Czy tam jest chociaż jakakolwiek marża, czy ty tak możesz tak tanio to sprzedawać?
E, Nie, nie, nie można poniżej ceny zakupu, bo są ustawy antydumpingowe i wiesz, za to jest, za to jest biznes paliwowy jest biznesem bardzo regulowanym, od Urzędu Rezerw Strategicznych po, po wiele innych, po wiele innych, wiesz, certyfikatów. Każde paliwo, które przyjeżdża, jest certyfikowane. Tutaj nie można takich rzeczy robić, ale przywołam, Marku, zdanie, którego mnie nauczyła babcia i często powtarzam, że ja biznesu nie robię na ludziach, tylko z ludźmi. Najniższa marża i, ta, i tak to funkcjonuje.
Chciał też zadbać o strefę gastronomiczną stacji, mówiąc na przykład o chęci zrobienia fajnych amerykańskich hot dogów. I jak już mowa o jedzeniu, to tutaj pojawia się Książulo i jego short. Pokazuje w nim, co możemy znaleźć na stacji, oprócz wiadomo dystrybutorów z paliwem i strefy gastro. Jest tam także wydzielona część z koszulkami oraz gadżetami wykonawcy. Ale przejdźmy do najciekawszej kwestii. Ceny rzeczywiście są niskie, bo na przykład hot dog kosztuje tam cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wychodzi to naprawdę fajnie w porównaniu do innych stacji, na których cena potrafi dojść już do dziesięciu złotych. Za dziesięć złotych zjecie tam za to pizzę, uwaga, z pizzerii. Skolim ma współpracować z pobliską pizzerią, z której ta pizza, wiadomo, jest sprowadzana. Jak możecie się domyślać, ceny w samej restauracji są sporo wyższe, więc musi na tym na razie troszkę tracić. Książulo był w pozytywnym szoku, jeżeli chodzi o ceny i smak. Stwierdził, że jak na tą cenę składniki do pizzy są naprawdę na plus. Jednak trzeba zaznaczyć, że przy cenach widniał napis promocja, więc nie wiadomo, jak długo będzie można zdobyć to w takiej niskiej cenie. Jego opinia jak zwykle zdobyła sporo odsłon, więc naturalnie zaczęły pojawiać się o tym artykuły, aż w końcu zapytano samego Skolima o jego zdanie. Na pytanie brzmiące, dlaczego jest tak tanio, odpowiedział, że zamiast na narzucaniu wysokiej marży na produkty, zależy mu bardziej na zdobyciu lojalnych klientów oraz po prostu większej ilości osób, które będą przychodzić na stację.
Ludzie zaczęli się w komentarzach zastanawiać, jak to jest, może wytłumacz, że ta pizza jest taka tania.
Jakby ci to powiedzieć? Są różnego rodzaju dania i są różnego rodzaju ceny. Ja wychodzę z takiego założenia, że ktoś spróbuje raz, wpadnie do mnie drugi, trzeci i, i po prostu zostanie u mnie na dłużej. Ilość osób generuje mi przychód.
Jego wypowiedź spotkała się głównie z pozytywnym odbiorem. Fanem jego muzyki nie jestem, ale podejściem do biznesu już jak najbardziej. Gdyby każdy tak podchodził, to wszystkim żyłoby się lepiej. Mimo że jego muzyka nie jest w moim typie, ale za to, co robi, za to, że sam na wszystko zapracował, mega szacun. Co by nie mówić, Skolim to marka. Jak go nie lubię i jego muzyki, to coraz bardziej podoba mi się jego podejście biznesowe. Naprawdę kibicuję i oby biznes trwał. Oczywiście pojawiły się też mniej przychylne komentarze, jednak ich jest sporo mniej. Dajcie znać, czy to naprawdę fajna akcja, czy jednak tylko chwyt marketingowy i Skolim zaraz podniesie ceny. Jakiś czas temu Rezi podczas rozmowy na kanale Studio Twórców podzielił się informacją, że nastał moment na zakończenie projektu, jakim jest ekipa Thunder. Wprawdzie sam Thunder nadal istnieje, natomiast nie ma już pod sobą innych kanałów, jak to dotychczas miało miejsce. Temat poniósł się szerokim echem, gdyż po pierwsze członkowie się przyjaźnili, a po drugie ekipa istniała od lat i należała do tych, które widzowie postrzegali raczej jako coś stałego. Rezi jednak poinformował, że od pewnego czasu Thunder odpowiada już jedynie za jego kanał.
Wyciąłem z Thundera wszystkie jakiekolwiek inne rzeczy niż produkcje moje, m, moich kanałów.
Mhm.
E, I tylko i wyłącznie na tym się teraz fokusujemy.
A, okej.
To jest totalna świeżynka, nigdzie o tym nie mówiłem, ani nie komentowałem tego, bo Dla widza nic się nie zmienia.
W końcu po kilku miesiącach mamy reakcję pozostałych członków. Glencu oraz Szumi wystąpili u FOMO, gdzie oprócz omawiania różnych afer, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, swoją drogą też zrobiłyśmy coś podobnego z Szefunciem, także jeżeli nie widzieliście, to zapraszam was do nadrobienia. I postanowili podzielić się tym, jak z ich perspektywy wyglądał ten rozpad. Po pierwsze, panowie potwierdzili to, co wiedzieliśmy już od pewnego czasu. Pamiętacie Oskiego, który miał zaistnieć w ramach udziału w trzeciej edycji Sabotażysty? Jego odbiór w programie okazał się być dosyć negatywny. Ludzie pisali, że jest irytujący i tak dalej. Niestety czasowo zgrało się to także ze zmianami w Thunderze i jego drogi z Remkiem również się rozdzieliły. Sam na swoich social mediach nie wyglądał, jakby był bardzo załamany z tego powodu. Natomiast trzeba to jasno podkreślić, że gdyby ekipa istniała na takiej zasadzie jak niegdyś, jego zasięgi mogłyby być naprawdę wielkie. Być może udałoby się mu także zaskarbić nieco więcej sympatii widzów.
Czemu nie, czemu nie wyszło?
No z jednej, no, no tak.
O, ja wiem, co nie wyszło. No, ja...
Wiesz, my też nie... Co mu nie wyszło?
No jest... Był inny influencer jeszcze.
A. <laughs> Zostawmy go już.
Okej, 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 okej.
Ale no to on sam się z tego śmieje.
No tak, to prawda.
Sam się z tego śmieje na TikToku, że Oskar,
Zapomniałem imienia?
Oskar.
Oskar.
No.
że jest to projekt, który niestety nie wypalił. No.
Ale Thunder y, jako Thunder jakby tym, co ma, miał być, też nie wypalił, nie?
Aczkolwiek według Szumiego ciężko powiedzieć, że Thunder nie wypalił w takim dosłownym znaczeniu. Po pierwsze, ślub z Martą ma być ogromnym plusem, ponieważ zaczęła ogarniać współpracę, na czym, jak twierdzą, Remek ma wychodzić bardzo korzystnie i aktualne zarobki są po prostu wyższe. Dzięki temu łatwiej mu tworzyć projekty takie jak na przykład Sabotażysta, które wymagają dużej ilości sponsorów.
Podobno strefa jakby finansowa bardzo na tym zyskała. Że dużo więcej dają radę wyciągnąć, dużo więcej klientów przychodzi do Thundera, do Remka. I dzięki temu jest budżet na odcinki, więc lepiej się to wszystko kręci.
Natomiast przejdźmy do tego, czym z początku w idei miała być ta ekipa. Chłopaki określają pierwotny pomysł jako taki powerhouse, czyli coś pokroju Fazy czy Bazy. Jednak Rezi szybko zrozumiał, że nie tędy droga i taki projekt po prostu nie wypali.
No.
Ale Thunder y, jako Thunder jakby tym, co ma, miał być, też nie wypalił, nie? Thunder miał być całkowicie czymś innym i skończył się na...
Ale Thunder co roku miał być czymś innym generalnie, więc to było takie zawsze... Wiesz, no my byliśmy twórcami, którzy działali z Remkiem, ale to nigdy nie było powiedziane, że my jesteśmy, wiesz, jakimś... Okej, Remek chciał stworzyć Powerhouse, ale zrozumiał, że nie ma takiej siły przebicia, jaką Friz miał na początku.
Mm.
I mam wrażenie, że Friz teraz, teraz też rozumie, że już nie ma takiej siły przebicia, jak miał na początku.
Tak naprawdę chłopaki nie odczuli żadnej zmiany po tych decyzjach, nadal występują u niego w filmach, nadal się z nim lubią i tak dalej. Podejrzewam, że była to większa różnica prawdopodobnie dla samego Remka. Po pierwsze, bardziej może skupić się na samym sobie i rozwoju swojego kanału. Prawdopodobnie towarzyszy mu mniej stresu, bo łatwiej spiąć finansowo jedynie siebie i swoje projekty, niż brać odpowiedzialność dodatkowo za swoich znajomych, których ma się pod swoimi skrzydłami.
Wiesz, my byliśmy, działaliśmy osobno, działaliśmy z Remkiem. Teraz zmieniło się tylko i wyłącznie to, że Nie jesteśmy w Thunderze <laughs> i nic się innego nie zmieniło, bo dalej występujemy u Remka w filmach, jak nas potrzebuje, zaprasza nas na nagrywki, dalej mamy kontakt, spotykamy się, więc jakby nic tam się złego nie podziało. Ale myślę, że dla niego to była taka ważna decyzja, żeby mieć właśnie spokój na głowę, żeby się skupić na sobie. Myślę, że sobie też przekalkulował, ile go wszystko kosztowało.
Więc po usłyszeniu słów chłopaków i po wysnuciu własnych wniosków, faktycznie wydaje się, że była to dobra decyzja. Ostatnie projekty są odbierane bardzo ciepło, trochę nawet w przeciwieństwie do największego konkurenta, czyli Friza, któremu zarzuca się farmienie nowych, takich samych bezpłciowych influencerów, a po ostatnich dramach z Fazą i ogólnie średnich wyświetleniach u ekip, myślę, że śmiało mogę stwierdzić, że końcówka dwa tysiące dwudziestego piątego roku pod względem spokoju ducha należał całkowicie do Reziego. Sekcja komentarzy jest jak zwykle wasza, więc napiszcie, jak to wszystko postrzegacie. Standardowo zapraszam was na nasze Instagramy, a tam świeże fotki. Subskrybujcie kanał Plotkary, żeby nie żyć pod kamieniem i bądźcie na czasie.